Natomiast bawi mnie jedno, utożsamianie polskości z katolicyzmem. Przecież to jest oczywisty idiotyzm i fałsz. Mało kto wie, że niejaki Mikołaj Rej z Nagłowic, twórca tego słynnego, że Polacy nie gęsi, że swój język mają, był zagorzałym luteraninem, był absolutnie chrześcijaninem, ale nie katolikiem. Cała masa osób nie wie o tym, że chrześcijanie wyznania ewangelickiego, luterańskiego wnieśli ogromny wkład, że cała masa polskich przedwojennych poetów, eseistów, Tuwim, Słonimskim, byli z pochodzenia żydowskiego, et cetera, et cetera. Wykastrujmy to wszystko, wykastrujmy prawosławnych z naszej kultury i zostanie nam tak naprawdę no niezbyt wiele. Nie, polskość to nie jest katolickość. Kościół utuczył się na zaborach, kiedy jego opowieść tworzyła wspólnotę, ratowała ją. Potem to samo jeszcze działo się w okresie międzywojennym, kiedy bardzo silnie związany z endecją tak samo monopolizował patriotyzm, a apogeum nastąpiło w okresie komunizmu. Prześladowania były w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, już w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych kościoły powstawały jeden za drugim, a olbrzymia część ich hierarchii i księży fantastycznie współpracowała z S B. Represje dotyczyły poszczególnych niepokornych jednostek, które często, tak jak Popiełuszko, wcale nie były zbyt kryte przez episkopat, który chciał spokoju. No a potem, po odzyskaniu niepodległości w osiemdziesiątym dziewiątym roku, Kościół wystawił rachunek. I trzeba powiedzieć, że jest to rachunek, który chyba nie ma górnej granicy. Chcą wszystkiego i w miarę jak dostają i dostawali coraz więcej, chcą więcej, więcej i więcej.